Już wszyscy przekonaliśmy, na Podlasiu nawet niektóre słowa są inne. Podobnie jest z dyscypliną sportów zimowych, jaką jest narciarstwo biegowe. Tutaj
Które trenujemy na Podlasiu również latem.
dokładnie tak, niezależnie od tego, jaka jest pogoda, my się z Kasią postaramy teraz zmierzyć z tym, jak założyć cały ten sprzęt.
Bo to będzie nasz pierwszy raz na nartorolkach.
Biegałaś kiedyś na nartach?
Przyznam szczerze, że byłam w tym roku pierwszy raz na nartach biegowych, ale nie poszło mi zbyt dobrze, więc trzymajcie kciuki.
No to próbujemy.
Słuchajcie, ja sobie chyba nie poradzę bez pomocy, bo próbuję to nałożyć, ale <laughs> nie potrafię.
Wołaj pomoc!
Ewelina, pomożesz, bo nie dam rady bez ciebie.
<laughs> My jesteśmy leworęczni, oboje.
Tu mamy wiązanie, masz tak zwany języczek, musisz go odhaczyć, odciągnąć do tyłu.
<laughs> Dobra. Tak.
Masz tutaj dziurkę, tą dziurkę sobie wsadzasz buta, przednią część.
Dobra. Pomaga nam na szczęście Ewelina, była biegaczka olimpijska, no i aktualnie trenerka osób niepełnosprawnych w Stowarzyszeniu Start Białystok.
Jak?
Nie, nie.
Nie chwytaj
<laughs>
Pochylasz się,
się mnie, nie chwytaj się mnie, bo jak się ty
Tak?
do rąk bierzesz
mnie chwycisz, to...
O, właśnie.
kijki, zawsze jesteś w stanie się tutaj zasekurować kijkami.
No.
Czy ty chcesz mi pokazać, że nie ma ograniczeń?
Myślę, że na pewno pokonują swoje słabości, pokonują swoje bariery, bo tak naprawdę większość, ja zawsze powtarzam i to z perspektywy zawodnika, którym byłam niegdyś i teraz z perspektywy trenera, że wszystko jest w głowie. Zakończyłam swoją karierę zawodową po ostatnich Igrzyskach Olimpijskich w Pjongczangu, no i teraz jakby przekazuję tą moją wiedzę, doświadczenie. Uczę się w dalszym ciągu, bo uważam, że życie to jest ciągła nauka i nigdy nie możemy zaprzestać tej edukacji, bo świat idzie do przodu. Odkrywamy wiele nowości, no, przekazuję ją zawodnikom i mam nadzieję, że są z tego zadowoleni.
Mhm.
No jak oni są zadowoleni, to ja się cieszę.
Pandemia, a Tokio? Jak połączysz te dwie rzeczy?
Uważam, że bardzo fajnie, ponieważ kiedy zawodnik nie ma celu, to tak naprawdę jego morale spadają, on nie ma celu po to, żeby jakby na ten trening wychodzić i pokonywać te swoje słabości, o których mówiliśmy wcześniej.
Mhm.
Więc ja uważam, że bardzo fajnie, że to Tokio jest.
Daj na chwilkę kijki, bo ja tu wiesz.
Tak, spróbowałam i to naprawdę nie jest proste.
Weźcie, słuchajcie, weźcie od Kasi kijki, bo patologii.
Jakby wiecie.
Okej. I co ja powinienem teraz ten... Bo ja kiedyś jeździłem na biegówkę.
Jeden kijek do jednej ręki, drugi kijek do drugiej.
No.
Trzymaj je poprawnie.
Coś pamiętam, słuchajcie, coś...
Do boku jeździsz, do boku.
<laughs> Jaką trenerką jest Ewelina?
Twardą, upartą I bardzo wymagającą. Bardzo się cieszę, że mam szansę zdobywać nowe takie umiejętności i poprawiać swoją sprawność.
Łukasz, ale ty udowadniasz, że nie ma ograniczeń tak naprawdę, że ograniczenia są tylko w naszej głowie.
Ja ostatnio bardzo dużo nowych sportów próbuję, z którymi nie miałem.
Przepraszam na chwilkę, tak tylko przejadę, przepraszam.
Tak, ja ostatnio bardzo dużo nowych sportów trenuję, próbuję w zasadzie, z którymi nie miałem tak naprawdę nic wspólnego i czy to narciarstwo zjazdowe, czy biegowe, bo byłem też ostatnio ze Startu Białystok na Mistrzostwa Polski w narciarstwie zjazdowym.
Edyta, gdzie trenujecie w Białymstoku? Masz jakieś swoje ulubione trasy?
Tutaj na lotnisku jest jakby taka, najwięcej mamy możliwości, tak, do jazdy. A tak szukamy sobie po prostu ścieżek rowerowych, żeby nie było jak najmniej ludzi, jak najmniej pojazdów, żebyśmy mogli spokojnie sobie trenować.
A jak się ma trening na nartorolkach w lecie do biegów narciarskich?
To znaczy z mego punktu widzenia na nartach jeździ się łatwiej, bo tu nie ma możliwości hamowania, są szybsze, tak, i tutaj górkę pokonać to już jest o wiele, wiele trudniej.
Opowiedzcie mi, z jakimi wy niepełnosprawnościami się mierzycie.
Mam niepełnosprawność lekką, czyli ogólnie no wszystko mnie boli. <laughs> Ale jak uprawiam sport, jest to dużo bardziej, lepiej to znieść.
Ja jestem osobą niedowidzącą, mam taką chorobę, się nazywa zanik nerwu wzrokowego i to zależy w jakim sporcie, ale czasem startuję sam, a czasem muszę startować z przewodnikiem.
Jestem słabowidzącą osobą i też jeżdżę z przewodnikiem na zawodach. Trenuję tylko na trasach, które znam, które najpierw przejadę sobie z trenerką, tak jak tutaj te kółko i tak dalej. Później jeżdżę tak jakby trochę na pamięć. Tak, ewentualnie tam trenerka zawsze mówi, pilnuj się białej linii. Przewodnicy w ogóle nam są potrzebni w każdej dyscyplinie sportu dla słabowidzących i też chętnie zapraszamy wolontariuszy. <laughs> Jeżeli ktoś ma ochotę pracować z takimi ludźmi, to super.
Jakaś jedna złota rada dla tych, którzy chcą spróbować.
No próbujcie, ja jak najbardziej zachęcam i nie ma żadnych wad, same zalety. <laughs> Jak kto nie spróbuje, nie będzie wiedział, tak, i ja myślę, że warto, naprawdę warto.